Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwolena, Maryja, ziści nam, Kyrie Twego dzieła Czciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę już nosimy, a patrz raczy, Niegoż prosimy, a na świecie zbożny nowy, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam.
Być służebnicą Pana była to myśl jedyna, która wypełniała całą moją duszę. Czułam, że w niej było całe moje życie. Na ziemi nie miałam żadnego innego zadania, nic do zrobienia, poza tym jednym – być służebnicą Pana. Och, tak bardzo bym chciała, żebyś odkrył, jak wielką radość zalewa duszę wtedy, gdy czuje się wolna od zła i może doznawać rozkoszy w ojcowskich ramionach Boga.
Te słowa włożył w usta Maryi włoski kapłan Ferdinando Rancan w książce Wyznania Matki Bożej. I są one słowami prawdy, nieprzerwanie określającymi duchowość naszej Matki. Maryjo, trwając w nieustannym zjednoczeniu z Bogiem, odkryłaś, że sens istnienia człowieka na ziemi zamyka się w słowie służba. Trwając niezmiennie w ramionach Boga Ojca, napełniając się Jego miłością miłosierną, zostałaś obdarowana przekonaniem, że życiem, rozwojem dla tej miłości, a więc rozwojem dla człowieczeństwa jest się udzielać, rozdawać, ofiarowywać innym, a nawet umierać z tej miłości. Zrozumiałaś, że im hojniej rozdaje się tę miłość, zwłaszcza wtedy, gdy to rozdawanie kosztuje, tym jeszcze bardziej się w nią obfituje. Ta boska, osobowa miłość stała się w tobie ciałem, Maryjo. Poczęłaś Syna Bożego. Cóż to za cudowne obfitowanie, radość nie do opisania. Ojciec, jak nieskalaną owieczkę, objął cię w sposób fizyczny ramionami Syna. Nas również powołał Bóg, abyśmy byli sługami Jego miłości miłosiernej, w Jego dzieciach, naszych braciach i siostrach, na podobieństwo sługi sług Jezusa. Z jednej strony wiemy, że Bóg udzielający się bez reszty w sakramentach jest jednym, jedynym źródłem miłości miłosiernej. Wiemy, że tylko Jego miłość jest czysta, a zatem naprawdę życiodajna, krusząca mury niewiary, lecząca rany, kompleksy, cudownie wyprowadzająca z więzienia grzechu, będąca dla nas jedyną skuteczną siłą do walki z pokusami diabła. Jesteśmy świadomi, że tylko ta droga, droga stawania się miłością miłosierną dla Boga w bliźnich, jest sposobnością, aby doświadczyć prawdziwego szczęścia już tu na ziemi. Nade wszystko zaś jest pewną drogą do nieba. Z drugiej zaś strony jest w nas niemały opór, czy też ospałość, aby wejść na tę drogę i na niej wytrwać do końca, aż do śmierci. W każdym z nas ukryty jest jakby w cudzysłowie zły pan, nasze grzeszne ja, zły pan, który usiłuje nas wodzić po ścieżkach pychy, panowania nad innymi, wygodnej zmysłowości, przyjemnego, jednak potępiającego w skutkach grzechu, czy nawet ścieżkach buntu lub nieuświadomionej już niewiary. Czasem łudzimy się, myśląc, że jeżeli zostawimy sobie jakiś margines w cudzysłowie niezależności i jakąś część nas i naszego funkcjonowania dla siebie, nie oddając wszystkiego Jezusowi, to nadal będziemy wolni. A przecież dobrze wiemy, że tam, gdzie brakuje Boga, tam niewola bałwochwalczego egoizmu. I to jest niewola najbardziej upokarzająca i przytłaczająca, niszcząca nasze człowieczeństwo i tych, z którymi jesteśmy w relacji. Pokusie fałszywej służby, nie mając doświadczenia Boga jako miłosiernego Ojca, uległ w swoim czasie faryzeusz Szaweł z Tarsu oraz inni faryzeusze i uczeni w piśmie. Historia Pawła, oprócz tego, że jest wypełnieniem się słów z przypowieści o nieskończonym miłosierdziu Boga Ojca, którym napełniony pasterz Jezus ratuje od potępienia zwiedzioną owcę, z jakiej czyni świętego, uosobienie miłości miłosiernej Ojca choćby dla Filipian, to część tej historii powinna być dla nas także przestrogą. Jej treść stanowi bowiem tragiczne panoszenie się człowieka religijnego, wykształconego, skrupulatnie przestrzegającego prawo mojżeszowe, modlącego się, poszczącego 2 razy w tygodniu, oddającego dziesięcinę, cieszącego się wielkim autorytetem religijnym wśród ludzi, wywierającego duży wpływ na życie polityczne i społeczne i, uwaga, w swoim mniemaniu będącego wolnym, prawdziwym sługą Pana, jednak w rzeczywistości bardzo od Niego oddalonym, pozbawionym miłości miłosiernej, zniewolonego własną wizją służby, pałającego nienawiścią i chęcią mordowania wyznawców Chrystusa. Tak łatwo podzielić los apostoła narodów sprzed nawrócenia. Tak łatwo oddzielić kult, wyznawanie wiary w Chrystusa od miłowania Go i służenia Mu w drugim człowieku. Najpokorniejsza córko Boga Ojca, oblubienico Ducha Świętego i Matko Syna Bożego, przychodzimy do Ciebie, bo jesteś naszą prawdziwą Matką, Matką wypełnioną służebną miłością Boga, której mocą możesz otworzyć nasze serca, abyśmy i my nią się napełnili. Mistrzyni życia, poprzez doświadczanie Miłości Boga w Tobie chcemy dojrzewać w naszym człowieczeństwie, aby być świadkami tej miłości dla tych, którzy porzucili miłosiernego Ojca, ponieważ z różnych powodów nie doświadczyli Go tak naprawdę w Chrystusie obecnym w Kościele. Rozważając trzecią tajemnicę światła, głoszenie Królestwa Bożego i wzywanie do nawrócenia, oddajemy Ci, Maryjo, w tych szczególnych dniach naszych bliskich zmarłych, zmarłych ojców i braci Paulinów, konfratrów i dobrodziejów zakonu Paulinów, dusze w czyśćcu cierpiące, a także tych, którzy w ostatnim czasie zginęli na wojnie oraz w wypadkach samochodowych. Modlimy się za Kościół Święty, za papieża Franciszka, naszą umiłowaną ojczyznę, Polaków rozproszonych po całym świecie, archidiecezję częstochowską oraz cały nasz pauliński zakon. W pierwszy czwartek miesiąca prosimy Cię o nowe, święte powołania kapłańskie, zakonne, misyjne dla Kościoła Świętego. W sposób szczególny polecamy Ci, Maryjo, kapłanów, siostry zakonne i osoby świeckie, które będą dziś czuwać przed Twoim cudownym wizerunkiem w ramach inicjatywy Powołani dla Powołanych. Matko, pomóż im tej nocy przyjąć miłosierną miłość Chrystusa, która obudzi ich na nowo do służby według Jego woli, a poprzez nich obudzi tych, których powołanie do kapłaństwa czy życia zakonnego uśpił świat. Składamy w Twoje dłonie wszystkie intencje złożone w Księdze Modlitwy Apelowej. Modlimy się za parafię Ostrowo-Kościelne, którą nawiedzasz w swoim jasnogórskim wizerunku. Modlimy się o uzdrowienie dla siostry Zuzanny, o cud uzdrowienia dla Pawełka Celińskiego, dla Helenki, o powrót do zdrowia po wypadku dla Maćka i Szymona. W intencji Katarzyny Kępińskiej, Sebastiana Skoga w dniu urodzin, o szczęśliwy przebieg operacji i zdrowie dla ojca Rafała, o opiekę Matki Bożej dla Oli i Józefa Jaworskich oraz całej rodziny. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaj. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Księdza biskupa Andrzeja Przybylskiego prosimy o pasterskie błogosławieństwo.
Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Matko Najświętsza, do serca Twego mieczem boleści wskroś przeszytego. Wołajmy wszyscy. Wołajmy wszyscy.
Bóg zapłać wszystkim wam, drogie siostry, drodzy bracia, za wspólny udział w modlitwie apelowej. Za chwilę dla tych z was, którzy dzisiaj nie byliście na mszy świętej, jesteście w stanie łaski uświęcającej, będzie możliwość przyjęcia Komunii Świętej. Po obrzędzie Komunii Świętej, tak jak słyszeliśmy, rozpocznie się nocne czuwanie. Jak w każdy pierwszy czwartek miesiąca jest to czuwanie w ramach inicjatywy Powołani dla Powołanych. To czas wzajemnej modlitwy tych, których Pan Bóg powołuje do służby w Kościele, ale także czas naszej modlitwy o to, by Pan Bóg obdarzył nas nowymi, licznymi, świętymi powołaniami kapłańskimi, zakonnymi i misyjnymi. Przypomnę, że jutro na Jasnej Górze naszą wspólną modlitwę rozpoczniemy, jak każdego dnia, o godzinie 5:30 wspólnym śpiewem godzinek o niepokalnym poczęciu Najświętszej Marii Panny. Pierwsza Eucharystia w kaplicy Matki Bożej o godzinie 6 rano, którą poprzedzi odsłonięcie cudownego obrazu Matki Bożej. Dla tych, którzy pozostają w swoich domach, przypomnę, że poranną mszę świętą o godzinie 7 rano transmituje program pierwszy Telewizji Polskiej, a o godzinie 13:30 Telewizja Trwam. Na bieżąco możemy łączyć się z Kaplicą Matki Bożej za pośrednictwem naszego kanału YouTube'owego, jak również poprzez platformę multimedialną TVP VOD, klikając w zakładkę, następnie w ikonę Jasnej Góry. Spowiedź w naszym sanktuarium odbywa się w kaplicy Sakramentu Pokuty od godziny 6:15 do godziny 19:30. Obiekty muzealne, które znajdują się na terenie Jasnej Góry, czynne są od godziny 9 do godziny 17. Wszystkim Wam, siostry i bracia, życzymy błogosławionej, spokojnej nocy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, Pan z wami. Przeprośmy Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli godnie przyjąć Komunię Świętą. Panie, który przez swoje misterium paschalne wysłużyłeś nam zbawienie, zmiłuj się nad nami. Chryste, który wśród nas ustawicznie odnawiasz cudowne dzieła swojej męki, zmiłuj się nad nami. Panie, który przez przyjmowanie Twojego ciała czynisz nas uczestnikami paschalnej ofiary, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Słuchajmy słów Chrystusa: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Módlmy się wspólnie do Boga, jak nas nauczył nasz Zbawiciel Jezus Chrystus. Ojcze nasz. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na baranka.